Hej, jeg hedder Ola. Cześć, mam na imię Ola i witam Was na kanale Duński z Cynamonem. W tym odcinku randka. Zaczynamy! Wyobraźmy sobie, że spotykamy się w restauracji. Hyggeligt at møde dig. Hyggeligt at møde dig. Miło Cię poznać. Du ser godt ud. Du ser godt ud. Ładnie wyglądasz, dobrze wyglądasz. Tak i lige måde. Tak i lige måde. Dziękuję wzajemnie. Vil du have noget at drikke? Vil du have noget at drikke? Czy chciałbyś, chciałabyś coś do picia? Jeżeli chodzi o zamawianie w restauracji czy w kawiarni, to omówiliśmy to sobie w lekcji piątej i w lekcji szóstej. A jeżeli chodzi o napoje procentowe, jeg vil gerne have en øl. Jeg vil gerne have en øl. Poproszę piwo. Jeg vil gerne have et glas vin. Jeg vil gerne have et glas vin. Poproszę kieliszek wina. Jeżeli chodzi o rodzaje, to hvidvin, hvidvin, białe wino, rødvin, rødvin, czerwone wino, rosé, rosé, różowe wino. Pora na pytania. Hvor arbejder du? Hvor arbejder du? Gdzie pracujesz? Przykładowa odpowiedź. Jeg arbejder i en butik. Jeg arbejder i en butik. Zwróćcie uwagę na akcent w tym słówku arbejder, na początek akcentujemy. Kolejne pytanie to hvor bor du? Hvor bor du? Gdzie mieszkasz? Przykładowa odpowiedź. Jeg bor i Glostrup. Jeg bor i Glostrup. Mieszkam w Glostrup. Bor du alene? Bor du alene? Czy mieszkasz sam, sama? Odpowiedzi dwie. Ja, jeg bor alene. Ja, jeg bor alene. Tak, mieszkam sam, sama. Albo nej, jeg har en roommate. Nej, jeg har en roommate. Nie, mam współlokatora, współlokatorkę. Tutaj roommate z języka angielskiego.
Pora na kilka propozycji wyjścia w różne miejsca. Skal vi i biografen? Skal vi i biografen? Czy pójdziemy do kina? Skal vi til fest? Skal vi til fest? Czy pójdziemy na imprezę? Skal vi på bar? Skal vi på bar? Czy pójdziemy do baru? Przykładowe odpowiedzi. Ja, meget gerne. Ja, meget gerne. Tak, bardzo chętnie. Nej tak, jeg har ikke tid i aften. Nej tak, jeg har ikke tid i aften. Nie dziękuję, nie mam czasu dziś wieczorem. I aften, dzisiaj wieczorem. Jeg har ikke tid i dag. Jeg har ikke tid i dag. Nie mam dzisiaj czasu. I dag znaczy dzisiaj. Jeżeli chodzi o to przeczenie ik, mówimy albo ik, albo ikke. Tutaj wymowa jest różna, obie są poprawne i zależy od Was, która bardziej Wam pasuje. Hvad med næste weekend? Hvad med næste weekend? A co powiesz na przyszły weekend? Jak możemy się pożegnać po takim miłym spotkaniu? Tak for i aften. Tak for i aften. Dziękuję za dzisiejszy wieczór. Det var hyggeligt. Det var hyggeligt. Było miło, przyjemnie. Hvornår ses vi igen? Hvornår ses vi igen? Kiedy zobaczymy się jeszcze raz? Godnat. Godnat. Dobranoc. Dobrej nocy. Na koniec jeszcze kilka pytań i wyrażeń, które również mogą Wam się przydać w tym temacie. Jeżeli spotkanie przebiega dość pikantnie, może paść pytanie: Skal vi tage hjem til mig? Skal vi tage hjem til mig? Czy pojedziemy do mnie? Przykładowa odpowiedź: Meget gerne, men jeg skal på arbejde i morgen.
Meget gerne, men jeg skal på arbejde i morgen. Bardzo chętnie, ale jutro muszę iść do pracy. Albo krócej, klokken er mange. Klokken er mange. Jest już późno. Przyda nam się może pytanie, hvad er dit telefonnummer? Hvad er dit telefonnummer? Jak jest twój numer telefonu? A liczb uczyliśmy się w odcinku numer 3. W dzisiejszej lekcji to już wszystko. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, czy podobał Wam się mój pomysł na ten odcinek. Następnym razem widzimy się w mieszkaniu. Mange tak for i dag. Vi ses. Hej hej!